Moi mili, czasem lubię sobie nagrać taki bzdurny filmik jak ten i tak sobie coś pobzdulić, wylać swoje bzdu- bzdetne myśli, ale może wy mi pomożecie zrozumieć taką jedną kwestię. Ilekroć ktokolwiek w ogóle w polskim internecie napomni cokolwiek o tym, że trzeba na przykład budować mieszkania komunalne albo coś w tym stylu, tylekroć spotyka się z taką odpowiedzią, że, że chce budować darmowe mieszkania dla nierobów. I jakbyście mi mogli wytłumaczyć w takim układzie, dlaczego moja matka, która jest po studiach, to nie ma znaczenia, ale pracuje i ona musi płacić sześćset dwadzieścia złotych miesięcznie za to rzekomo darmowe mieszkanie dla nierobów. Bo ja odnoszę takie wrażenie, że, że ktoś chyba nie bardzo rozumie generalnie, czym są mieszkania komunalne.